Dzisiaj wyjątkowy odcinek, ponieważ jesteśmy u mojej mamy. Wiecie, jak je się rodzinny obiad, gdzie jest i mama, i teściowa, to nie wolno mówić, wypowiadać swojego zdania o daniach, które się spożywa. Zawsze najpierw warto zapytać, a kto gotował? Żeby nie obrazić ani mamy, ani teściowej. Dzisiaj synowa z teściową będą gotowały zupę. Zupę, która nazywa się zupą śmieciową. Nie wiem dlaczego. Wszystkie zupy mojej mamy, tak jak i mojej żony, są naprawdę rewelacyjne. I zobaczcie, jak w prosty sposób można zrobić przepyszną zupę. Zapraszam na odcinek.
Witajcie kochani, dzisiaj jesteśmy u Wiesi, czyli u mamy Krzysia i e, zawsze lubimy, kiedy Wiesia ugotuje zupę, bo gotuje naprawdę wspaniałe, takie klasyczne zupy, ale i też takie, których e, na przykład ja wcześniej nie jadłam. I dzisiaj ugotujemy pod okiem Wiesi zupę, jak wy ją nazywaliście?
Śmieciowa.
Zupę śmieciową. Zupę śmieciową. No ale to... To są bardzo eleganckie śmieci, tak można by powiedzieć, nie? Ale śmieciowa to znaczy, że z tych składników, które zwykle w każdym domu są, tak? Bo tak, co my tu mamy? Co potrzebujemy?
Warzywa.
Warzywa, czyli mamy włoszczyznę, mamy cztery marchewki, seler, dwie pietruszki i por. Buraki, tak? Razem z tymi częściami botwinkowymi, tak można by to nazwać, ziemniaczki i przyprawy.
Mhm.
Mamy sól, mamy pieprz, taką przyprawę typu warzywko, liście laurowe i kilka ziarenek ziela angielskiego.
Zielone.
No dobrze, czyli co teraz w pierwszej?
W pierwszej kolejności musimy wszystko zetrzeć na tarce. Warzywa i buraki.
Tak, czyli warzywa i buraki ścieramy na tarce, a ziemniaczki?
Kroimy.
Ziemniaczki kroimy w kosteczkę, tak? A to po prostu też w mniejsze części.
Też pokroimy.
No dobrze, to
I to wszystko z, y, I dajemy na patelnię na, ma na masełko.
Aha, czyli nie od razu do garnka, tylko najpierw przesmażamy, tak?
Nie, nie. Tak. Dusimy na masełku te warzywa, buraki, wszystko.
A. Mhm.
I marchew, i ten, i ziemniaczki.
Ziemniaki też. Mhm. No dobrze, to najpierw musimy to pokroić i zetrzeć do jakiejś miseczki.
Tak, tak.
Dobrze. No tę białą końcówkę zostawię. Ręki mi brakuje. O. Dobrze.
Słuchaj, Małgosiu, ja mówię, ja gotuję tak, jak moja mama gotowała, ale ta zupa nie ma tego smaku, co kiedyś był. Może dlatego, że to było gotowane na kuchniach węglowych
A, to na pewno, na pewno.
i może, może to jest, i te warzywa też były chyba inne, prosto z ogródka.
Woda też była inna.
Woda i da przede wszystkim też, ze studni woda.
No. Mhm. No właśnie, wszystko, wszystko po prostu było inne.
No.
A nawet jest przecież różnica, jak się gotuje coś na kuchence takiej z ogniem, a na przykład na takiej indukcyjnej. Według mnie jest bardzo duża różnica i te gotowane na ogniu potrawy są o wiele lepsze.
Mhm.
Nie?
Tak to jest niestety.
Tak. U nas natomiast w domu nigdy się nie tarło warzyw do zupy.
Aha.
Zawsze były krojone w kosteczkę, ale nikt nie tarł.
Mhm.
Ogórki może tylko do zupy ogórkowej.
Mhm. To już nie robili.
Już weźmiemy.
To to już odstawimy może.
Dobrze. To, co niepotrzebne, zaraz się to umyje.
No drobno. Jak najdrobniej.
My mamy wszystko duże w domu. Duże deski, duże noże. A tu jest wszystko mikro.
No miałam takie duże noże, to się Emil chyba wziął.
Twoja, Wiesia, ulubiona zupa, jaką ty najbardziej lubisz?
Ja wiem, mówiąc prawdę, rosół przede wszystkim bardzo.
Rosół. Mm.
Bardzo lubię żurek, którego nie mogę jeść.
Mhm.
No.
A krupnik?
Też lubię, też.
A ty, kochanie, jakie zupki lubisz?
Wszystkie.
Wszystkie.
Krzysiu wszystkie lubi. Teraz tak. Masło. Żeby to mi się zmieściło. I przykrywam.
Ależ to już pachnie.
No i zostawiam. Słuchaj, yy, daję tą przyprawę warzywną.
Mhm.
Jeżeli ktoś nie chce tej przyprawy, to może użyć bulionu zrobionego przez siebie w kostkach.
Tak. Bulionu.
Nie?
Ja później wlewam y, ten.
I mieszamy.
Bo ciężko, bo jest dużo.
Chyba w prezencie dostaniesz następnym razem patelnię.
Ale to jest porządna patelnia, widać, taka gruba.
Tak. One są bardzo dobre. Jeszcze mam taki rondelek. Bardzo. Nic nie przypala w tym, wiesz.
Mhm.
Musi się podusić, tak? To wszystko razem. I tu woda już jest nastawiona. I do wody.
Z solą?
Nie, na razie bez, bez soli.
Nie, sama woda.
Ale
Ale, mhm. Już widać, jakie to będzie gęste. Ja lubię takie gęste zupy.
no troszeczkę można posolić to wszystko, wiesz.
A już to ładnie pachnie.
Mhm.
Na czym etapie?
Mhm. Bardzo ładnie pachnie, jak praży to te.
Tak. To już jest prawie miękkie.
Tak, to już jest taki prawie miękki.
A pachnie, kochani, obłędnie po prostu.
I ile to musi się gotować?
No aż się kartofelki ugotują, bo te warzywa to już prawie są tego.
Zaraz, zaraz, zaraz się zetrze.
Będzie gęsta zupa.
Dobrze.
Teraz te ziemniaczki włóż.
Wrzucić je tutaj?
Tak, tak.
Matko. Cały garnek będzie. I zamieszać?
Tak. Nie. Nie za gęsto będzie? Chociaż się trochę pogotuje, to
Jak, jak dla mnie <laughs> nie za gęste, ale nie wiem jak dla Krzysia. Ja lubię gęste.
mrowy. Trzy, cztery listki. I parę ziela angielskiego.
Moja ta. Troszeczkę się pogotuje, to y, spróbujemy, czy to y, będzie y, ten.
Mhm. Czy nie dosolić trzeba będzie?
Czy nie dosolić trzeba będzie.
Mhm.
Aha, jeszcze pieprzu żeśmy nie dali.
Ach, pieprz, dobrze.
No widzisz, zapomnieliśmy o pieprzu.
I jeszcze będzie troszkę zakwasu buraczanego, ale to później.
A to na samym końcu, na samym końcu.
Mm.
No i teraz to się musi gotować.
I co teraz na koniec jeszcze, Wiesia?
Y, troszeczkę, y, niedużo, zakwasu z buraków. Nie wiem, czy dobrze.
No, trzeba spróbować, czy dobrze.
Bo żeby nie zakwaśne było, nie?
Mhm.
Dosyć.
Dobre.
Dobra.
Ale jaka złocista od tego masełka.
I ona już jest gotowa?
Tak.
Tak, prawie gotowe. Tylko teraz jeszcze możemy dać pietruszki zielonej.
Mhm.
Ale nie mam świeżej, tylko mrożoną mam.
Świeżej. Mrożona może też być. Zrób, Wiesia, tak jak zawsze to robisz, bo do, normalnie dodałabyś pietruszki?
Tak, tak.
Tak, no to trzeba dodać, tak żeby była jak zawsze.
O, taką pietruszkę mrożoną mam. O.
Czyli próbujemy.
W brzuszku burczy.
Yy, teraz jeszcze możemy,
Aż kot przyszedł już. Bez kota się tu nic nie obędzie. Nie obejdzie. Czy nie obędzie?
możemy jeszcze troszeczkę dać magii.
A, magii.
Niedużo, bo już ten zakwas, żeby nie było zaś
Zasłonę?
zasłona. No, Małgosiu, próbuj ty.
To może od razu na talerze.
Tak, no na pewno dobre.
Idealne. Idealna zupa. Możemy jeść.
Wody troszeczkę.
Aha, bo jeszcze będzie zaprawiana zupa, tak?
I jeszcze będzie zaprawiana.
Tak jak zawsze.
Tak, tak.
Mhm.
Jeszcze troszeczkę. Taką czubatą łyżkę, łyżeczkę mąki, więcej nie.
Mhm, mhm.
Roz tego.
Rozpyrdlać.
Rozpylać.
A woda jaka zimna?
Ja mam przygotowaną tutaj wodę.
Mhm.
O, i teraz to się musi zagotować, bo to jest... I ona ma inny troszeczkę smak.
Tak, tak, zupa zaprawiana ma inny smak. To już też żeśmy się przekonali o tym. Lepsza jest po prostu.
Tak. Yy, nie każdy lubi ze śmietanką, ale ja troszeczkę wlewam sobie
Słodkiej śmietanki.
słodkiej śmietanki trzydziestki.
Mhm. Ja, ja bez śmietany.
No.
Chociaż może też dobry. Dobrze. Matko, jaka porcja.
Mi mniejszą porcję. Dobra.
Zobaczymy, czy to, żeby obrusu nie pobrudziło.
No to degustujemy zupę, która jest i tak prawdopodobnie przepyszna.
Jest bardzo gorąca, ale wyśmienita. Mm. Pyszna.
Jak zawsze.
No właśnie.
Wiecie, co jest najfajniejsze? Najfajniejsze jest to, że to wszystko jest starte. Ona jest bardzo prosta tak naprawdę do wykonania. Ścieramy, podsmażamy, gotujemy i gotowe.
Mhm. Tak, i, i w zasadzie wszystkie zupy takie ala jarzynowe będziemy robić tak, że będziemy ścierać i smażyć, bo do tej pory tak nie robiliśmy.
Mhm.
Przynajmniej w takich tradycyjnych zupach. Rewelacyjna jest.
Polecamy.
Mm.
To przepis mojej mamy.
No właśnie, to chciałam powiedzieć, że po prostu na pytanie na przykład dlaczego tak, no to wtedy jest prosta odpowiedź, bo mama tak robiła, nie? Mama tak robiła, babcia tak robiła i to już jest wystarczające uzasadnienie. Pyszna.